Od pierwszego lipca na terenie całej Unii Europejskiej obowiązuje tak zwany paszport covidowy, czyli unijny certyfikat COVID. Znajdziecie tutaj swoje dane, informacje o tym, czy zostaliście zaszczepieni, czy jesteście ozdrowieńcami, czy na przykład wykonaliście test P C R i jest on negatywny. Na tej podstawie, dzięki temu certyfikatowi będziecie mogli opuścić granice kraju w nieco łatwiejszy sposób. Jak to działa, na co warto zwrócić uwagę i jak w ogóle zachować się na lotnisku przed wylotem, posłuchajcie.
Wystarczy posiadać taki dokument albo w wersji cyfrowej, bezpośrednio już, już w telefonie, w urządzeniu mobilnym, lub druga wersja, oczywiście wersja tak zwana analogowa, czyli to wystarczy wersja papierowa, którą możemy jak najbardziej też przy sobie posiadać. Prosimy o kontakt wtedy z personelem portu lotniczego w punktach odpraw. Nawet jeśli ktoś nie posiada bagażu rejestrowanego, powinien zgłosić się do takiego punktu, pokazać taki, taki dokument i otrzymujemy już wtedy pakiet informacji dodatkowych, dodatkowo kartę pokładową i udajemy się już bezpośrednio na, na halę odlotów do kontroli bezpieczeństwa.
Jeśli chcemy lecieć do krajów Unii Europejskiej będących w strefie Schengen, to podróżowanie jest bardzo łatwe. Masz paszport covidowy, w zasadzie przejścia te sanit- kontroli sanitarnej przechodzimy bardzo płynnie. Nie masz paszportu covidowego, czyli nie jesteś zaszczepiony. Można zrobić test, który uwalnia nas od kwarantanny. Te testy w miejscach bardzo wygodnych dla pasażerów my robimy tutaj na, na lotnisku.
Pobieraliście Państwo te certyfikaty unijne, czy...
Mamy, mamy na telefonach.
Ja, dokładnie, dokładnie. Na tym, na mObywatel, tam mamy właśnie to pobrane.
Ponieważ kilka razy był przekładany już wyjazd, więc dzisiaj Albania. Mamy wszyscy certyfikaty. Więc wrócimy bezpiecznie, bez kwarantanny.
Kierunków, które udało się odtworzyć w siatce wrocławskiego lotniska, jest blisko osiemdziesiąt. Przeważają oczywiście kierunki do, do, na południe Europy, do, do krajów i do miejsc bardzo wakacyjnych. Z takich nowości międzynarodowych na pewno wymienić trzeba low-costowe połączenia do, do Bułgarii, Chorwacja, dwa kierunki, Split i Zadar.